Witajcie widzowie w nowym odcinku na moim kanale. Z tej strony, jak no wiecie, Homikus. I dzisiaj gramy na moim serwerze z moim kolegą, z Śmieszkiem.
Cześć.
Yy, Jego kanał na YouTube nazywa się Adam Fura. Możecie...
Dobra, już mojego kanału nie podawaj. Ja robię na nim shity.
Ja też. Możecie na jego kanał wbijać.
Zostawcie coś po sobie na moim kanale. Na moim kanale.
Co ty mi tu robisz?
No.
Why?
Przebudowa. No. dwieście złotych.
A nie to, nie te schody.
Panele fotowoltaiczne.
Tak. Dobra. Yy, oprowadzam chyba widzów po wiosce, co nie?
No to prowadź.
Dobra.
Tylko nie wchodź do mojej piwnicy, nie wchodź. To, to będzie tylko dla tych, którzy... Da się zrobić tak, żeby dać dla tych, którzy tylko zostawią suba tą część?
No tak. Patrzę branie osubów.
Dobra, pokaż im. E, albo nie, za suba niech zobaczą.
Dobra. Więc tak. Tutaj jest pierwszy i najmniejszy dom.
Mancza. Światełka.
Yy, no, w tej wiosce.
Który pierwszy?
No mój idioto.
Aha.
Yy,
A co, co wyzywasz? Co wyzywasz?
wait.
Ja jestem w twojej piwnicy.
I tak, tutaj to jest zbrojownia.
Ale gówno.
Tutaj były gasty i się rozwaliły, ale teraz celowe.
O, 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 o.
Jest takie.
O.
To są rzeczy, pamiętasz?
Czy... A czemu ty miałeś... Czemu, czemu ty miałeś bedrockowe rzeczy?
Co?
Czy, czemu ty miałeś bedrockowe rzeczy?
To nie były moje.
To kogo?
To jest mojego kolegi.
Hmm. Aha, ja schodzę niżej. Ja to odkryłem dopiero teraz.
Tutaj.
Kiedyś, kiedy włączyłeś mi serwer, ja, ja ci weszłem do domu i patrzyłem się.
Tutaj.
Ja próbowałem wejść tędy. Tak. I mnie ciągle tak wybijało do góry.
Tutaj jest enchantownia. I tak. Idziemy dalej. To jest pierwszy budynek, jaki kiedykolwiek powstał na tej, na tym serwerze.
Więc tak.
Możesz dać też link do serwera.
No w sumie
Ale może być też zniszczony przez wielu ludzi.
no. Więc tak.
Dla tylko subskrybentów damy link.
Ale wiesz, że subskrybować może każdy, a jak ktoś wspiera, to, do, to może dopiero wtedy.
No to dla wspierających będzie koordynaty.
Co? Ale ja nie mam jeszcze wspier- opcji wspierania. Więc tak, tutaj...
To za ile jest opcja wspierania?
Ja nie wiem. E, więc tak, to jest Zbychu, ochronia, ochroniarz. Tutaj jest...
A czemu na tych tabliczkach jest napisane coś?
Nie wiem.
W E.
Nie wiem. Czemu tu jest zabudowany? Why?
Ej, ja nie mogę wyjść.
Tutaj jest... No Jezu.
Nie mogę wyjść. Help me.
Widzowie, ja wracam za jakieś dwie minuty, więc będziecie mieć pewnie tańczące kraby, jak mi się uda zrobić. No tak. Tutaj jest pokój rybie, wędkarza. A tutaj jest o, pokój
To jest moje łóżko. To jest moje łóżko.
też rybiarza.
Moje łóżko.
Nie bij ich, Jezu! To jest więcej ceny. Co to zrobić? Dobra, na dół.
Tu też jest ten rozwalone.
No bo ty to robiłeś.
Tu też...
To tak ma być.
Aha. To sorry. Idziemy do teraz mojego domku?
Teraz idziemy do domku Albula Śmiałe.
Twojego wujka.
Tak.
A ten pies jest twojego wujka?
Tak. Mógł być, mógł być Abdullah.
Ja,
Why? Please. Więc tak. Sam go budowałem, bo mój wujek za bardzo nie ma czasu na ten serwer. Był to taki średniowieczny trochę. A mi się bardzo podoba. Podoba.
ja mam taką wieżę.
Gdzie jest kotłownia?
Jezu, pomyliłem się. Tutaj są piece. Yy, tutaj są beczki. Kowadła, no jest dwa craftingi. W ogóle ten crafting widziałem pierwszy raz na oczy. Yy,
Jaki crafting? Ja, ja, ja nie wiem, co on w ogóle robi.
on po prostu daje rzeczy i on ci pokazuje, jak je można skraftować, z tego co pamiętam. I to jest taki magazyn lekki.
Nie pokazuję. Ja klikam.
Ale to może. Ale to musisz rzeczy tam dać, na przykład, yy, nie wiem, diamenty. Tu.
A da się coś z tego zrobić?
Tu.
Dobra, chodź pokazać portal i mój dom.
No. Tak.
Kiedy mi zrobisz ten yy, komin?
To to jest komin i łóżko, taka biblioteczka i księga, znaczy księgami. I to
Ty grasz na tej myszce?
tak. Jedzenie. Tutaj jest taki dom. Jakby ktoś dołączył, to dostanie taki dom właśnie.
Ja dostałem taki dom, jak dołączyłem pierwszy raz.
Mm, tak. No tak teoretycznie on należy do każdego. I tak wygląda od środka. Nie bójcie się o aksolotle, one dostają jedzenie.
O, przepraszam. Tak, no, tak, dostałem jedzenie.
No tak, dostają.
Proszę, spleśniała zupka.
E, dobra. Nie jest to taki domek jakby...
Ty zjadły to!
No wow.
One zjadły to?
No.
Będziesz mnie...
To są takie lampy.
Ale grzmi.
No.
Jakie larwy?
Lampy. On, chyba każdy wie, jak działa ta elektronika, że po prostu dajesz yy, de, detektor światła dziennego i dajesz tą lampę. I wtedy po prostu
To są panele fotowoltaiczne.
i po prostu wtedy klikasz i masz światło.
Tu, tu, tu,
Dalej.
Do mojego domku. To jest nieważne, to jest tylko portal.
Tak, ja długo na nim widziałem. To jest portal. Można naprawić ten moment.
Czekaj, szukam e, zapalniczki. Dobra, mam.
To jest domek Crasha Bandicoota. Na moim Discordzie jest.
To jest ten kobra?
Nie. Crash Bandicoot tutaj mieszka. Tutaj nie miałem jeszcze styczności z nim.
Miałem z kobrą i jeszcze z innymi. Jeszcze z tym Szymonem.
No tak. I...
To jest, to jest mój domek. I no, oprowadź ich.
No. Tutaj jest...
Piwnica, piwnica będzie na samym końcu.
I ja mu robiłem ten dom razem z kuchnią, więc no. Tak wygląda kuchnia. Tak zrobiłem zam zamrażar, Jezu, lodówkę. Jest. Yy, idziemy do góry. I tutaj jest sypialnia. Ale tak szczerze tego nie musi być. Tylko psuję cały efekt tego łóżka.
To co?
I cały efekt tego łóżka psuję. Damy tutaj dywan. Ewentualnie jeszcze... Nie, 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 dobra, może być. I tutaj jest jeszcze takie wież, wieżyczko. Surowi tutaj powinno być to. Bo. I tu był...
A czemu tu nie ma wody?
Właśnie nie wiem.
Czekaj, zaraz to naprawię.
Ale w sumie ładniej wygląda bez tej wody.